Łomża na stłuczkę idzie, bo w butelkomat nie wchodzi. Pokażę wam, jak to działa. Butelkomat, ta marka nie jest akceptowana. Tak samo te bączki też nie są akceptowane, chociaż obie butelki są oznaczone jako zwrotne. Tu jest napisane butelka zwrotna. Na tej też jest napisane butelka, proszę, zwrotna. Ale ja je zwrócę tu, w to miejsce, do stłuczki. No z prostego powodu, nie chcę mi się bawić i jeździć nie wiadomo gdzie z tymi butelkami. Podobno są przyjmowane w Biedronce, ale znaczy nie w Biedronce, w Żabce, ale trzeba tam kupić coś, tak? One są na wymianę. Ja nie zamierzam kupować, tylko po prostu chciałem mieć kasę albo voucher, więc jeśli nie, no to nie, no to Łomża ma taką jakąś dziwną politykę, że niby te butelki są zwrotne, ale ja też zwracam te butelki, ale w ten sposób. One są znalezione oczywiście, tak więc proszę się nie burzyć. No może ktoś ma jakieś układy, pomysły, prawda, jak te butelki po Łomży zwracać. Ja nie mam, no niestety. Poszły tutaj i już. Jest to dobre miejsce dla takich butelek także.